Australii, wszędzie, gdzie są Polacy, bo kluby dzisiaj jednoczą Polskę. Postanowiliśmy poprzeć dzisiaj protest Solidarności i innych związków zawodowych. 25 lat temu, jako młody działacz NZS-u, tutaj razem z Solidarnością domagaliśmy się chleba, pracy i wolności. Dzisiaj nic się nie zmieniło. Dzisiaj Polacy dalej potrzebują chleba, potrzebują pracy i potrzebują wolności. Bo ten rząd nie tylko nie potrafi rządzić, ten rząd zatyka Polakom usta, represjonuje niezależnych dziennikarzy, ogranicza prawa do demonstracji. Ten rząd nie chce, żebyście mówili swoim głosem. Widziałem taki wspaniały transparent tutaj. Nie ma stoczni, nie ma łupków, jest Platforma i rząd głupków. Ja myślę, że to jest motto dzisiejszej demonstracji. Nie ma stoczni, nie ma łupków, jest Platforma i rząd głupków. Nie ma stoczni, nie ma łupków, jest Platforma i rząd głupków. Związkowcy martwią się, że rząd każe zawierać umowy śmieciowe. A jakie umowy może śmieciowy rząd zawierać? Rząd, który nie potrafił zadbać o swojego prezydenta, wysłał go na śmierć. Do dzisiaj nie potrafi wyjaśnić, co się stało. Klęczy przed Moskwą, klęczy przed Brukselą. I wy sądzicie, że on będzie dbał o wasze prawa? Ten rząd nigdy nie zadba o nic więcej poza samym sobą. Jestem wdzięczny, że mogę przemawiać po liderze Solidarności, bo Solidarność to coś dużo więcej niż związek. Solidarność to my wszyscy. Solidarność to odpowiedzialność za Polskę. Dzisiaj musimy wziąć odpowiedzialność za Polskę, bo ta Polska, którą nam dzisiaj proponuje Tusk, nie jest dobrym domem dla nas. Ona jest dobrym domem tylko dla złodziei i zdrajców. Oni się tu dobrze czują. Polakom ten dom uwiera. Straszyli nas, że oni idą po nas. Zobaczcie, to my idziemy po was i przyjdziemy po was i was wyrzucimy.
Wmawiają was, że jest konflikt między pracownikami a pracodawcami. A kto jest pracodawcą tego rządu? To wy jesteście pracodawcą. To wy daliście im pracę. I dzisiaj musicie ich dyscyplinarnie zwolnić. A za co ich trzeba zwolnić? Za to, za co się zwalnia szkodzącego firmie pracownika. Za działanie na szkodę wielkiego przedsięwzięcia, jakim jest Polska. Możecie się odwoływać do swojego pracodawcy w Moskwie, w Brukseli, w Berlinie. Ale Polacy was nie chcą. Zobaczcie, zobaczcie na tych Polaków, którzy tu przyszli. Oni nie przyszli tu, żeby palić, żeby krzyczeć. Oni przyszli tu powiedzieć wam jedno. Źle rządzicie, nie chcemy was. Idźcie sobie precz. Pan Piotr Duda zaproponował odwołanie tego rządu wszelkimi możliwymi metodami. My to wspieramy. Dołączymy się. Mamy media, mamy dzisiaj już wolne media. Mamy Gazetę Polską, mamy Gazetę Polską codziennie, mamy Telewizję Trwam, mamy Telewizję Republika. Jest wiele niezależnych mediów, które są w stanie dzisiaj powiedzieć Polakom prawdę. Musimy się włączyć we wspólną walkę, ale połączyć siły. I PiS, i Solidarność, i kluby Gazety Polskiej, i wszyscy, którzy Polskę kochają, bo wierzę, że ci związkowcy, którzy wywodzą się z innych tradycji, tak samo kochają Polskę i tak samo chcą połączyć siły, by ta Polska była lepsza. Zacząłem od jednego hasła i mam dla was propozycję, bo byli tutaj tacy, co chcieli się dołączyć do tej manifestacji, żeby załatwiać sobie stanowiska w rządzie Tuska. Na szczęście okazali się większymi tchórzami niż zdrajcami i nie przyszli. Dzisiaj potrzeba nam takich polityków, którzy potrafią kochać Polskę. Nie możemy się pokłócić. Musimy dzisiaj być razem. I kluby Gazety Polskiej, i Radio Maryja, i Solidarność, i OPZZ, i PiS, i wszyscy, którzy kochają Polskę. Bo tylko w ten sposób ten nieludzki rząd, pozbawiony skrupułów, mający pełne kieszenie ukradzionych pieniędzy podatników, da się obalić. Tylko wtedy, kiedy pójdziemy wszyscy razem. I damy radę.
Jestem szalenie wdzięczny panu Piotrowi Dudzie za zorganizowanie tej demonstracji, bo ona pomoże obalić ten rząd i wszystkim, którzy się do tego przyczynili. Ale też mam prosty program polityczny dla wszystkich, którzy chcą zmiany. Tego, żeby ta demonstracja nie zakończyła się tylko tym, że będziemy protestowali. Widziałem taki transparent. Precz z Tuskiem, precz z Millerem, Jarek premierem. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, koledzy.